Cześć, tu Radsas News, ja jestem Agata i zapraszam na dzień drugi czwartego turnusu. Upał dzisiaj wprawdzie nienachalny, ale i tak sobie świetnie z tym poradziliśmy, byliśmy nad wodą, zresztą zobaczcie, jak się bawiliśmy.
Dawaj! Skacz!
Wyszło słońce, także trzeba korzystać, opalając się.
Jakich zajęć nie możesz się najbardziej doczekać?
Tego parku wodnego.
A przyjechałaś tu z jakąś koleżanką, czy sama?
Z Marysią.
Okej, a poznałaś już kogoś nowego?
No wszystkich w pokoju.
I co, masz fajne koleżanki?
Tak.
No to super. Jak minęła wam pierwsza noc na obozie?
Mega fajnie było. Fajnie.
Super, wyspane?
Tak. Tak.
Cześć dziewczyny, co wy tam robicie?
Kolorujemy sobie. No, kolorujemy, jest fajnie.
Okej, czyli lubicie rysowanie?
Tak. Mhm. Tak.
Cała grupa biała integrowała się dzisiaj podczas festynu. Tam naprawdę sporo się działo.
Jestem z grupy białej i mamy festyn i rzucamy się mąką.
A jak się bawicie na festynie Radsas Fun?
Dobrze, super.
Odwiedziliśmy też ekipę bawiącą się na gokartach.
Start!
Moja drużyna właśnie będzie startowała w konkursie, w ściganiu się na go-kartach.
Jasiek, jak było?
Nie wiem, no siedzenie źle ustawione, źle wystartowałem w ogóle.
Czyli sprzęt zawiódł, ewidentnie.
Ewidentnie.
A taktyka, technika, wszystko było dobre.
Tylko, nie wiem, w opony wjechałem, trzeba było odrzucić ręką. Się oblałem trochę, ale...
Bawiłeś się dobrze?
No.
No to najważniejsze, piąta. Świetnie sobie poradziłeś. Wygracie to?
Tak.
No i ekstra. Byliśmy też na zajęciach tematycznych w wielu grupach.
Będziemy teraz testować nasze tratwy, czy daliśmy radę zbudować. Mieliśmy na to określony czas i materiały. Będziemy próbować utrzymać się na tratwie.
Myślicie, że będzie pływać?
Nie.
Nie będzie pływać?
Na pewno nie będzie.
Przekonamy się zaraz.
Jeżeli ona będzie pływać, to ja nie wierzę w życie.
Ważniejsze pytanie, kogo chcecie pozdrowić, dziewczyny?
Rodziców i przyjaciół. Nikogo.
Wszystkich.
Jedną z naszych topowych, ulubionych atrakcji jest park wodny. I dzisiaj tam nas nie zabrakło. A jak obóz Radsas Fun, to nie mogło zabraknąć laserków. Dzisiaj grupa laserowo-kładowa pierwszy raz spotkała się z kładami. Zobaczcie, jak sobie poradzili.
To chyba nie był twój pierwszy raz na kładzie, co?
Nie, nie był.
Jak było?
Super.
Było szybko.
No to elegancko. Jak było?
Bardzo fajnie.
Pozdrawiamy kogoś?
Filipa, mojego kolegę z tyłu.
Pozdrawiamy Filipa.
Ja chciałam pozdrowić moich rodziców, siostrę, babcię, dziadka i kota.
Ja chciałam pozdrowić rodziców, brata, panią Kasię i całą kadrę.
Ja bym chciała pozdrowić moją całą rodzinę i pokój, domek W1 i ogólnie całą kadrę.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Pozdrawiam siebie i tutaj kolegę.
Sawa, a wy jak się dzisiaj bawiliście?
Dzisiejsze hasło dnia to dyskoteka!
I zapraszam do obejrzenia fotorelacji. Przypominam, że wszystkie zdjęcia znajdziecie Państwo na naszej stronie radsas-fun.pl/fotorelacje. To tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro, najpóźniej o 14:00. Cześć!